Ostatni dzień, siódmy. Lecimy do Rzymu. Jak się czujesz?
Ostatni, ostatni. sto kilometrów ostatnie przed nami, osiemset za nami. E, wszyscy zmęczeni, ale dajemy radę. Za chwilę się zacznie. No nie mogę, no.
W sytuacji, kiedy, kiedy nas w tej chwili nie stać na to, żeby, żeby były w Polsce wykonywane badania U S G u wszystkich dzieci, ta akcja jest, jest, jest niezmiernie ważna, bo jest to jak gdyby przyczynek dobrych serc do tego, żeby pomóc, bo przy, nawet jeżeli to będą pojedyncze rozpoznania, to i tak, i tak dla tych dzieciaków będzie to bardzo, bardzo, bardzo dużo. Dlatego zakosujemy ręce, przystępujemy do działania i walczymy o dobro naszych dzieci, a dobro przekazujemy dalej.
Jak dzieci chorują, jak trafia się na oddział, to się przeżywa w pierwszym momencie ogromny szok, że jak to? Moje dziecko. Jak usłyszeliśmy w fundacji, że ta szalona ekipa przyszła i powiedziała, przebiegniemy dla was dziewięćset siedemdziesiąt kilometrów, to sobie pomyślałam, wariaci, jak to? Dokładnie taki sam szok przeżyłam.
Jak słuchałam przez te siedem dni, co ile biegliście, ile kryzysów po drodze było, ile łez wylanych, ile rozmów, ile wzajemnej motywacji, to kochani, chcę wam powiedzieć, że dzieci też to przeżywają. Łzy, pot, momenty zwątpienia, kryzys. Oni biegną na oddziałach po zdrowie i dla zdrowia. Wy pobiegliście dla naszych dzieci. Po to, żeby mówić o tym, jak ważna jest profilaktyka, żeby jej nie zaniedbywać.